Witajcie moi drodzy, pierwsza część eliminacji już za nami, jak widzimy wyniki w Lidze Europy. No tutaj Lechowi się nie powiodło z Genkiem 1-5 niestety na własnym stadionie. Jeśli chodzi o resztę drużyn, no to spisały się. Oczywiście Legia Warszawa wygrywa z Hibernianem w Edynburgu 1-2. Jagiellonia gromi, można powiedzieć, DinamoTirana 3-0. Również Raków Częstochowa wygrywa z Ardą 1-0. I generalnie wczoraj oglądałem po tych meczach Noc Futbolu na kanale Zero. Tam był Kapica, Wojciech Kowalczyk, jak również Przemek Rudzki i było generalnie bardzo dużo krytyki wobec Polski za to, że w ogóle awansowali, że spotkali się, że cztery drużyny awansowały do Ligi Konferencji i było takie jakby nie wiadomo dlaczego umniejszanie tej lidze, że jest to nic nie warte, że generalnie jest to słaby puchar, słabe drużyny i nic nie wnosi to, że my na tle Ligi Europy czy Champions League nie mamy nic do szukania, ale generalnie po to zostały wymyślone te rozgrywki, żebyśmy powoli, powoli dochodzili do najpierw Ligi Europy, później być może do Champions League. Chociaż to jest marzenie nas wszystkich oczywiście, żeby polski zespół występował, żeby polski zespół miał generalnie duże szanse grając na tle innych europejskich potęg, ale to nie jest tak, że będziemy to mieli w przeciągu 2 lat, zwłaszcza że nie mamy potężnych tak sponsorów jak na przykład w Belgradzie czy w ukraińskich zespołach, nie wspomnę też o rosyjskich, gdzie zupełnie inne pieniądze były i kupowało się lepszych zawodników. My idziemy zupełnie inną drogą, idziemy z 30 miejsca, gdzie jeszcze kilka lat temu byliśmy w tej trzeciej dziesiątce i marzyliśmy o tym, żeby na jesień grały 4 drużyny w europejskich pucharach. Po to jest zrobiona Liga Konferencji Europy, żeby właśnie te różnice zacierać. Przecież jeszcze w 2012, 2010 roku właśnie dużo się mówiło o tym, że Europa, te kluby rozwinięte cały czas nam uciekają i to szybciej niż my się rozwijamy, jeśli chodzi o finanse. I to jest prawda, dlatego cała Liga Konferencji, żeby właśnie te różnice w większy bądź mniejszy sposób niwelować i to się dzieje. Ja jestem na przykład z tego dumny, że będziemy mieli 4 zespoły, prawdopodobnie, jeśli wszystko dowieziemy do końca, które grają w europejskich pucharach i czegoś takiego jeszcze nie było, a w programie wczoraj był po prostu jakiś dziwny żal, dlaczego tak jest, dlaczego to jest słaby puchar i generalnie nie było świętowane to jako sukces, tylko że my jesteśmy daleko od Europy i generalnie najlepiej jakby nas nie było, jakbyśmy może, nie wiem, byśmy byli na 30. miejscu, to może by tam było jakieś inne przekonanie w tym programie, ale to mnie bardzo zdziwiło.
Generalnie ja wiem, że lubią ci redaktorzy wspominać Wisłę sprzed, można już powiedzieć, 20 lat, która mierzyła się z Barceloną i cały czas wspominać to, że wtedy była Wisła, wtedy się grało, ale to jest przeszłość i teraz my powinniśmy się skupiać powoli na tym, żeby najpierw Liga Europy, dopiero jesteśmy tak naprawdę drugi sezon czy trzeci sezon, jeśli chodzi o Ligę Konferencji, przecieramy tam sobie szlaki, znalazło się to dla nas, tak naprawdę to dla nas jest obecnie najlepsze środowisko do gry, żebyśmy sobie grali. Też jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, czy tam wcześniej Puchar UEFA, to można powiedzieć, że 3/4 Europy nie brało w tym udziału. Obecnie jest to troszeczkę bardziej rozbite. My mierzymy się z drużynami, z krajami też, z drużyn, które po prostu są na podobnym poziomie i tutaj według mnie, jeśli chodzi o oglądanie tego, dużo, dużo więcej ludzi ogląda obecnie rozgrywki europejskie dzięki Lidze Konferencji. Ja jestem przekonany, że w Polsce Liga Europy będzie miała oglądalność na poziomie czwartki, 2% będzie oglądać Ligę Europy, 98% całej puli oglądających będzie oglądać Ligę Konferencji, więc po co tutaj się spruwać na to? Nie mam pojęcia, generalnie nie spodziewałem się tego po tych redaktorach. Ja wiem, że Kowal lubi dorzucić, lubi podkręcić trochę tempo, ale po Rudzkim, który generalnie, no fakt, on był, widział inny świat w tej Anglii, trochę tam posiedział i zamiast się cieszyć tym, że mamy jakiś sukces, to generalnie tam było cały czas płacz. Przez, ja nie wiem, nawet do końca tego nie oglądałem, można powiedzieć, po kilkudziesięciu minutach to po prostu wyłączyłem, bo dziwnie mi się to oglądało. Jeśli chodzi o mecz w ogóle Lecha Poznań z Genkiem, tutaj też było, że Lech Poznań, no że Genk jest słabą drużyną w Belgii, a to wcale nie jest tak prawda, że jest słabą, to, że się nie łapał do, można powiedzieć, europejskich pucharów parę razy, to nie znaczy o tym, że są słabi, tylko o tym, że tam jest dość mocna rywalizacja i przez to tak było, jak było, jeśli chodzi o nasze spotkania z drużynami belgijskimi, raczej kończą się porażką w normalnym układzie, w normalnym klubie, gdzie nie ma kontuzji, gdzie wszystko jest ok, a tutaj widzimy zestawienie Lecha Poznań w ostatnim meczu. No i proszę, mamy Mrozka na bramce, 25 lat, oczywiście ok, bramkarz, spoko. Jeśli chodzi o obrońcę, Moutinho, nowy zawodnik, Milić dostał kontuzję, Skrzypczak jest nowy zawodnikiem, on generalnie uczy się jeszcze automatyzmów tak naprawdę, jeśli chodzi o grę Lecha. No i Douglas to zawodnik, który wrócił dopiero po kontuzji. Nie było Pereiry, nie było Gumnego na tą stronę, musiał grać Douglas. Jeśli chodzi o następnych zawodników, Bengtson, jak również Palma, nowi zawodnicy. Tutaj generalnie, jeśli chodzi o Lech, ja nie mam w ogóle pretensji do Lecha, że jemu nie wyszło tak, jak powinno. I Odpadli z Crveną Zvezdą, z Genkiem. Wiadomo, że tutaj tym zestawieniem, z tym składem nie mogło się to udać i ja po cichu tylko wierzyłem, że może jakimś cudem my wywieziemy 1-0, być może 2-1, być może 1-1 z tego meczu. Nie stało się tak, Genk nas zweryfikował. No i trudno, jest Liga Konferencji, tam naprawdę można jeszcze pograć i można zgarnąć spore pieniądze według mnie, bo popatrzcie, mamy tutaj opłatę startową, jeśli chodzi o konferencję. Na początek kluby dostają 3 miliony euro. Jeśli chodzi o premie meczowe za wygraną 400 tysięcy euro. To są tak naprawdę prawie 2 miliony złotych. Jeśli chodzi o remis, 133 tysiące, więc również ponad pół miliona złotych. Dodatkowe bonusy, miejsca 1,8 plus 400 tysięcy, miejsca 9,16 200 tysięcy. Premie za awanse do playoffów 200 tysięcy, 1/8 finału to jest 0,8 miliona, więc popatrzcie, dodajemy tutaj, to już się robią naprawdę fajne pieniądze. Jeśli chodzi o ćwierćfinał, tak jak ostatnio udało się awansować, czyli 1,3 miliona, więc widzimy, jak to wszystko dodamy, to są pieniądze i to są pieniądze, które obecnie też pracują w polskim tym systemie. Widzimy, ile było transferów, jak kluby się wzmocniły, jakie były przepływy gotówki. Również to, że mamy w następnym sezonie 5 miejsc, to wpłynęło na właścicieli, że doinwestowali do swoich klubów, bo wiedzą, że są pieniądze do zgarnięcia. I prucie się na Ligę Europy, Ligę Konferencji w tym momencie, że to jest śmieszny puchar, jest kompletnie bez sensu według mnie. Tak więc ja bym się skupił na tym, że my powinniśmy się cieszyć w czwartki, oglądać polskie zespoły na tle europejskich drużyn. A jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, spoko, każdy tam swoje drużyny lubi, może oglądać we wtorek, w środę, w czwartki mamy, można powiedzieć, malutkie polskie święto na tle międzynarodowym. Jeśli chodzi o drużyny w Lidze Konferencji, to też nie są jakieś chwasty, że tam można jej będzie klepać. Generalnie mecze będą dobre, trybuny również będą zapełniane, to wszystko będzie żyło, więc ja tutaj nie widzę kompletnie sensu krytykowania tego i szukania dziury w całym, bo naprawdę mamy sezon, gdzie będziemy mieli praktycznie 4 zespoły na jesień. Jeśli chodzi o europejskie puchary, to jest według mnie duże święto. Zapraszam również tutaj do subskrypcji i do polajkowania tego filmu, jeśli się zgadzacie ze mną. Jeśli nie, możecie również w komentarzu napisać, że no Conference Cup nie powinno tego być i powinno być tak, jak było. Tak więc tutaj każdy ma wolną wolę. Ja jednak jestem raczej zadowolony, że coś takiego powstało i w ogóle nie umniejszam dla tego pucharu. Wiadomo, nie jest to Champions League, ale też nie jest to jakiś puchar wójta.
Jeśli chodzi o Hibernian tutaj z Legią, jak widzimy, generalnie ten mecz był dobry dla Legii. Legia powinna tutaj wygrać więcej, niestety to się nie udało. Gol został cofnięty na 3-0. No jednak jeśli chodzi o poszczególnych zawodników, Ziółkowski dość dobrze wyglądał naprawdę. Widać, że ten zawodnik już zaczyna wchodzić na formę reprezentacyjną. Jędrzejczyk, 37 lat, jak widzimy. Jędza się trzyma <laughs> bardzo dobrze, dobrze się starzeje. No, Bicharian niby dostał złe oceny, bo no, tam troszeczkę, można powiedzieć, nie wyszło mu w pewnym momencie, setkę spalił, ale to jest taki zawodnik, że on czasami ma wejście, że jest super, czasami jest katastrofa. Tak więc tak to wyglądało, jeśli chodzi o Legię Warszawa. Jeszcze mamy tutaj Edwarda Iordanescu, który powiedział po tym meczu, że jestem szczęśliwy, ale trochę sfrustrowany. Prowadziliśmy 2-0, mieliśmy szansę na trzecią bramkę, a skończyło się to 2-1. Rywal grał fizycznie i intensywnie na trudnym terenie. Tak właśnie tam w Edynburgu. No, Hibernian czuł się jak w domu. Jeśli chodzi o mecz w Warszawie, wydaje mi się, że już będzie tutaj spokojnie. Generalnie Legia grała dość spokojnie. Mieli kilka takich okresów, gdzie mogli się podpalić i mogli tracić te gole, ale generalnie trzymali, jakby to powiedzieć, spokój. Trzymali spokój swojej drużynie, co zaskutkowało tym, że udało się wywieźć zwycięstwo z naprawdę trudnego terenu. Kolejny mecz to już jest Jagiellonia z DinamoTirana. Niestety statystyk nie mogłem znaleźć na SofaScore. Jeśli chodzi o zawodników, no to tutaj tego meczu akurat nie oglądałem, jednak jak widzimy, początek w sumie oglądałem. Jak widzimy tutaj Imaz się zabawił, Pululu, dość dobry mecz. Generalnie Jagiellonia dość mocno postawiła warunki od początku tego meczu. Pierwszy gol tam był nieuznany, ale jak widzimy wynik 3-0 raczej bezpieczny w Tiranie. Też liczę na to, że uda się tam zdobyć punkty, zwłaszcza że na weekend teraz Jagiellonia, generalnie te wszystkie kluby na weekend nie grają, więc mogą się skupić na przygotowaniu do następnego meczu. Może Lech już <laughs> powinien odpuścić przyszły mecz, no ale niech tam wystawi chociaż młodych w tej Belgii. Jeśli chodzi o to, co powiedział Adrian Siemieniec, to było to dopiero pierwsza połowa dwumeczu. Znaliśmy atuty przeciwnika. Na żywo widziałem, że są bardzo szybcy, jedziemy na trudny rewanż. Tak więc jeśli chodzi o Siemieńca, on tutaj widać cały czas no, hamuje nastroje, żebyśmy nie podeszli do rewanżu z hura optymizmem, bo to różnie się może skończyć. Jeśli chodzi o mecz Rakowa z Ardą, no tutaj Pieńko w końcu przełamanie, strzelił gola, został bohaterem tego meczu. No jak widzimy, no, transfer za 1 600 000, jeśli ten gol zaważy o przejściu Rakowa, to tak naprawdę Pieńko już się zwróci, to dwa razy. Tego meczu akurat też nie widziałem.
Ale z tego, co słyszałem, generalnie Raków kontrolował sytuację. Widzimy więcej strzałów, więcej okazji, posiadanie piłki troszeczkę gorsze, jednak wszystko było cały czas praktycznie pod kontrolą. Marek Papszun powiedział, cieszy zwycięstwo, ale jest niedosyt. Mieliśmy sytuację na większą zaliczkę, Arda nie jest przypadkową drużyną, a więc dokładnie do czwartej rundy nie dochodzą drużyny przypadkowe. Wiadomo, czasami losowanie troszeczkę pomaga, jednak tutaj Raków na szczęście udało się przejść do Maccabi i z Ardą jest generalnie raczej temat już ogarnięty, tylko trzeba jeszcze w Bułgarii utrzymać to, co się zdobyło w Polsce i będzie dobrze. Jeśli chodzi o ranking, współczynnik UEFA, tutaj na zakończenie chciałbym poruszyć ten temat. Mamy 4,125 w tym momencie nasz współczynnik, więc wysoki jak na te wszystkie drużyny, które są wokół nas. No i będzie to skutkować tym, że jak będziemy mieli te cztery drużyny, no to to będzie tylko rosło, więc tutaj się trzeba cieszyć tym, że my zdobywamy sobie te punkciki, a nie szukać dziury w całym, że my będziemy mieli kiedyś może to 10. upragnione miejsce, no i wtedy w Lidze Mistrzów wystawimy drużynę i to będzie katastrofa. Jaka katastrofa? My wtedy będziemy mieli możliwości, żeby się pokazać na tle silnej drużyny. Przecież Czesi teraz w tym momencie, czy oni narzekają, że oni mają 10. miejsce? Nikt tutaj nie narzeka. Nie wiem, czemu było narzekanie w polskiej, można powiedzieć, no w telewizji, czy tam w internetach. Generalnie ja tutaj nie widzę podstaw do narzekania. Gratulacje duże dla polskich drużyn, gratulacje również dla Lecha, że wejdzie do europejskich pucharów. I tym bym się z wami pożegnał. Jest dobrze, nie ma co zmieniać, nie ma co płakać. Generalnie będziemy mieli tutaj naprawdę dużo ciekawych chwil jeszcze na jesieni, a więc trzymajcie się, no i do następnego.